Graffiti Grzegorz Kępka, witam bardzo serdecznie i witam w studiu Grzegorza Schetynę, byłego między innymi marszałka Sejmu, szefa M S Z u, przewodniczącego Platformy, czy tam dalej posła z Wrocławia, to obecne i w przyszłości być może kandydata, znaczy i kandydata na senatora i być może kandydata i być może senatora z Wrocławia.
Dzień dobry panie redaktorze, dzień dobry państwu.
Tyle tych tytułów, że aż się zakręciłem. Panie marszałku, może w ten sposób, czy skierowanie pana, czy też kandydowanie pana do Senatu to jest jakaś forma politycznej degradacji? Bo tak słyszę.
Nie no, Senat Izba Wyższa, Izba Refleksji, zadumy niektórzy mówią, a dla nas symbol zwycięstwa politycznego sprzed czterech lat. Zbudowanie paktu senackiego i, i przejęcie Senatu.
Przy pana zasłudze i udziale.
No budowałem, tak, i dlatego jest to szczególnie traktuję i pakt senacki, i Senat, i swoje kandydowanie.
Pan wie, że taką, no nie chcę urazić w jakikolwiek sposób Senat czy senatorów, ale prawdziwą politykę się robi w Sejmie. No. Sejm ma tutaj, jest, to jest ciężar gatunkowy.
Ale proszę zaufać, że można i będziemy robić dobrą politykę w Senacie. Sejm jest kluczowy, najważniejsze to jest oczywiste, ale we współpracy z zwycięskim Senatem może więcej i, i, i tak będzie w tej następnej kadencji.
To, to jeszcze odpowiadając na moje pytanie, e, jak się taką no, poważną figurę byłego szefa partii przesuwa do Senatu, to to nie jest jakaś forma degradacji? Nie odczuwa pan tego w ten sposób?
Pan, nie, dlatego, że rozmawialiśmy długo z przewodniczącym Tuskiem i ustalaliśmy, w jaki sposób można tak napisać ten scenariusz współpracy i obecności, także mojej, w tej następnej kadencji, żeby to wzmacniało i dawało nową szansę, jakby otwierało nowe możliwości. Każdy przewodniczący buduje swoją ekipę, ma wizję, ustalanie drużyny parlamentarnej. Jest dużo młodych ludzi, nowego, jest nowe rozdanie także personalne. Ja, ja to rozumiem. Ja dwadzieścia sześć lat jestem, byłem w Sejmie. Senat to nie jest, jestem w Sejmie, więc to nie jest tak, że ja idę na polityczną emeryturę.
Jeszcze pan jest cały czas.
Senat jest nowym doświadczeniem, ważnym. Specjalnie go traktuję i obiecuję, że naprawdę tam będzie poważna, dobra polityka i razem z Sejmem będziemy robić dobre rzeczy.
Ale jako historykowi z wykształcenia przypomnę, że Platforma Obywatelska chciała likwidacji Senatu w dwa tysiące czwartym roku. Nawet e, chciała referendum i cztery pytania i miało być cztery razy tak.
E, tak rzeczywiście było. Zbieraliśmy podpisy, mieliśmy ograniczyć Sejm, nie finansować partii politycznych. E, to jest, było kilkanaście lat temu. Dzisiaj ta sytuacja, dzisiaj trzeba wzmacniać dem- Nie, dzisiaj walczymy o demokrację parlamentarną, o, o to, żeby dać gwarancję wolności i normalności w Polsce.
Dzisiaj Platforma wielbi Senat.
I dzisiaj każda instytucja, która może reprezentować społeczeństwo w taki wolny, podmiotowy sposób, jest ważna.
Michał Kołodziejczak na listach Platformy to jest strzał w dziesiątkę czy w kolano? Raczej mówi się chyba w stopę.
To jest wielkie wyzwanie polityczne. To jest nowy projekt, ale bardzo ofensywny. Ja rozmawiałem z Michałem, Miko, Michałem Kołodziejczakiem cztery lata temu, kiedy byłem przewodniczącym, kiedy budowaliśmy listy i byliśmy bliscy porozumienia.
Michał.
Były in...
Porozumienia, czyli startu?
Tak, jego do, z, z listy Platformy Obywatelskiej, Koalicji Obywatelskiej. Wspominaliśmy teraz na tej ostatniej Radzie Krajowej właśnie te, te rozmowy. Przez cztery lata dużo się zdarzyło, dużo się stało i myślę, że dlatego te środowiska nasze są bliżej siebie, bo wiemy wspólnie, jakim zagrożeniem jest PiS i jakim wielkim zagrożeniem dla Polski byłoby zwycięstwo PiS w najbliższych wyborach. Dlatego jesteśmy razem i będziemy zapraszać tych wszystkich, którzy zdają sobie z tego sprawę, że, że te, te wybory będą o wszystko, że, że demokracja jest zagrożona i że musimy być wszyscy razem.
A jak pan zareaguje na sondaż, to przed chwilą się został opublikowany na stronach Radia Z, aż siedemdziesiąt sześć procent mieszkańców wsi uważa, że start wyborczy Kołodziejczaka nie przekona mieszkańców wsi, czternaście procent uważa inaczej. To są badania, w miastach jest inaczej, ale na wsi właśnie takie nie najlepsze wyniki są.
Jest pytanie, jak trafić na, do, do wyborcy na wsi, jak, w jaki sposób powiedzieć mu, jak dużo e, złego zrobiła polityka PiS, e, bo nie wszyscy sobie zdają z tego sprawę. I ja uważam, że to jest kwestia, to jest pytanie i to jest oczywiście wyzwanie dla takich polityków jak Michał Kołodziejczak. My musimy wrócić na wieś. Były takie wybory w dwa tysiące dziesiątym roku, gdzie wygrywaliśmy, mieliśmy na wsi ponad trzydzieści procent wsparcia jako Platforma Obywatelska. Wtedy, kiedy wchodziły, tak, kiedy wchodziły środki europejskie, kiedy mieliśmy spotkania, tak dla polskiej wsi mieliśmy taką akcję, więc tam trzeba wrócić, tam musimy być z takim jasnym, twardym głosem.
Kiedyś w przeszłości.
Mamy agrokluby, mamy spotkania, także to też jest dla nas ważna część polityki.
A zgadza się pan z Mariuszem Młodożeńcem, to jest działacz Agrounii spod Sandomierza, który mówi tak, w ekipie Tuska nie ma innych ludzi znających się na tym sektorze gospodarki, czyli na rolnictwie.
Nie, mamy ekspertów. Byłem na kilku spotkaniach z rolnikami, w, między innymi na Dolnym Śląsku. Jest Dorota Niedziela, jest Kazimierz Plocke, jest wiele osób, które potrafią mówić o, o polskiej wsi.
Potrafią mówić, ale czy są rozpoznawalni, znani, czy są...
No więc dlate, dlatego, dlatego wsparcie, dlatego współpraca z Michałem Kołodziejczakiem ma taki sens i w ogóle z, z tym środowiskiem Agrounii. Będziemy o tym mówić, będziemy obecni na polskiej wsi w, w tej kampanii.
Pan Młodożeniec mówi też, że po ewentualnej wygranej przez Platformę Michał Kołodziejczak zostanie ministrem rolnictwa lub jego zastępcą. Jest taka, jest ta, że to jest sens umowy z Donaldem Tuskiem.
Ja jestem ostatnią osobą i nikomu jeszcze...
Ale uśmiechnął się pan bardzo szeroko.
No, uśmiecham się, bo jak ja słyszę meblowanie gabinetu jeszcze Donaldowi Tuskowi, to wiem, że to nie jest najlepsza droga.
Znaczy, może panu nie jest wygodnie komentować, ale takie, skoro pan się dogadywał z I prawie był blisko dogadania się z Michałem Kołodziejczakiem, to może na stole takie rzeczy się kładzie w takiej sytuacji.
Nie, nie. Wybory trzeba wygrać. Trzeba zmobilizować wyborców na wsi. To jest rola Michała Kołodziejczaka. Jestem przekonany, że on to zrobi najlepiej. Będziemy obecni, będziemy przekonywać, że trzeba być przy urnach wyborczych piętnastego października, a potem będziemy mówić, w jaki sposób będzie premier meblował gabinet.
Dobrze, to zapytam inaczej. A to dobry kandydat? Powiedzmy na wiceministra rolnictwa, tak bardziej konserwatywnie podejdźmy.
Ja myślę, że my musimy w ogóle zbudować koncepcję całego, będziemy mieli naprawdę...
Ale pan nie odpowie tak lub nie.
No, wie pan, bo ja nie będę premierem po, po, po tych wyborach, nie mam takich aspiracji i nie będę meblował gabinetu premierowi. Jestem przekonany w tym wypadku premierowi Tuskowi, bo on jest liderem tego projektu politycznego Koalicji Obywatelskiej i, te, i architektem tego zwycięstwa. Więc poczekajmy, wygrajmy te wybory, a potem będziemy obsadzać stanowiska w rządzie.
To jeszcze uważa pan, że na pewno pan zgodzi się z tym zdaniem, że pakt senacki jest sukcesem? Dobrze, kropka.
Jest, był cztery lata temu i jest teraz.
To w takim razie, mhm, w takim razie Małgorzata Zych, kandydatka P S L do Senatu ze Stalowej Woli. W poprzednich wyborach startowała z ramienia Konfederacji, współpracowała z Grzegorzem Braunem, protestowała przeciwko ukrainizacji Polski, a Unię Europejską nazywała eurokołchozem.
No to jest każda partia w pakiecie Paktu Senackiego zgłasza kandydatów, bierze za nich odpowiedzialność. Wiem, że w Stal...
Dobra kandydatka?
Nie znam tej osoby, te, te, te cytaty, tak, widziałem je w mediach wczorajszych i są dla mnie zaskakujące.
No trochę pan poznał.
Wiem, że wskazywana tam była kandydatura Ryszarda Petru wcześniej w Stalowej Woli, więc być może nastąpiło, nastąpiła zmiana w ostatniej chwili.
Mhm, tak.
To jest kwestia po prostu weryfikacji jeszcze raz listy, jeżeli będzie taka potrzeba. To jest pytanie do kolegów z Polskiego Stronnictwa Ludowego i mam nadzieję, że ta sprawa zostanie wyjaśniona.
Miłosz Motyka na te zarzuty odpowiada, że Michał Kołodziejczak w przeszłości był związany z PiS-em.
Tak, był radnym w Błaszkach. I tak jak mówię, to, to wszystko, każda sprawa jest indywidualna. Ci wszyscy, którzy składają nazwiska, zgłaszają je, biorą za nią polityczną odpowiedzialność.
Jeszcze zapytam o sprawę, która budzi, zastanawiam się, czy tylko w internecie, ale chyba nie tylko, bo sprawa wyszła poza internet. Usunięcie tego pa panelu symetrystów z kampusu Polska. Pan się znowu uśmiecha.
<laughs> Uśmiecham się.
To, to błaha sprawa, no bo według niektórych to jest y, dowód, że Platforma będzie cenzurować, ograniczać wypowiedzi krytyczne i tak dalej i tym podobne. No w każdym razie kryzys wizerunkowy jest bez wątpienia, jeśli chodzi o kampus.
Nie, już chyba nie, już on się kończy, mam nadzieję, bo rzeczywiście to taka burza w szklance wody. Mówię to tak, zupełnie wprost, tak, dlatego że będę na tym kampusie i zawsze przyjeżdżam tam i rozmawiam z młodymi ludźmi.
W szklance wody?
To jest w ogóle bardzo ciekawe, ciekawa instytucja, ciekawy pomysł bardzo.
I, i ja byłem zdziwiony, że, że organizuje się, że są w stanie organizatorzy przygotować coś takiego jak panel symetrystów, bo ja rozumiem, wie pan, można dyskutować o, o symetrystach, ale jeżeli ta dyskusja ma być prawdziwa, to chciałbym usłyszeć ją, taki, taki panel, w którym są symetryści z jednej strony, a z drugiej strony antysymetryści, którzy z symetryzmem w dziennikarstwie walczą. I to by była bardzo ciekawa rozmowa, tak? Jak oni, jakie argumenty znajdują, że można w taki sposób prowadzić, realizować misję wolnych mediów. To dla mnie byłoby ciekawe, ale stworzenie i, i zbudowanie takiej instytucji, że symetryści będą mówić tylko o tym, co robią i będą jakby pokazywać.
Czy pana zdaniem tutaj nie ma tego, tego no, kryzysu wizerunkowego, tego problemu, który no, nie pokazuje to pana zdaniem, że Platforma jednak ma takie skłonności cenzorskie, przynajmniej niektórzy politycy.
Ale wie pan, nie, to nie, to nie jest instytucja, to nie jest y, y, impreza Platformy Obywatelskiej. Oni bardzo pilnują, organizatorzy Rafał Trzaskowski, Sławomir Nitras i ci, którzy są za to odpowiedzialni.
No to Sławomir Nitras dzwonił, tak?
Tak, ale, ale oni bardzo pilnują, żeby ta rzeczywiście wachlarz stanowisk, opinii, komentarzy był bardzo szeroki i mówię to z pełną odpowiedzialnością, nawet jeżeli to miało być dyskusyjne. Więc ja tutaj uważam, że atakować ich za to, że są, ograniczają debatę i dyskusję, to jest naprawdę absurdalne. Mówię to z pełną odpowiedzialnością.
Mhm. A to zamieszanie z Kornelem Morawieckim, to powoływanie się na znajomość, na te słowa, które rzekomo miał Kornel Morawiecki o swoim synu wypowiedzieć, mówię o, o liderze Agrounii, to pana zdaniem
No tak, bo z jednej strony jest zdementowanie tego, że się spotykał kiedykolwiek z Kołodziejczakiem, a potem jest zdjęcie Kornela Morawieckiego z Michałem Kołodziejczakiem.
gdzieś zdjęcie się pojawiło.
Znaczy, dużo będzie takich rzeczy w kampanii wyborczej. Zostawmy to. Trzeba po prostu bardzo jasno mówić o tym, co jest najważniejsze w tej kampanii wyborczej. Nie personalia, ale to, w jaki sposób zorganizować dzisiaj opozycję demokratyczną i wygrać z PiS-em.
To jeszcze chcę zapytać o sondaż. Sondaż dla wydarzeń. To są wiele, wiele różnych ciekawych informacji. Na przykład taka, że, że Koalicja Obywatelska rośnie, bodaj jako jedyna partia tutaj w tym sondażu. Zbliża się do Prawa i Sprawiedliwości, ale słabną inne partie opozycyjne. To by mogło oznaczać pyrrusowe zwycięstwo, czyli niemożność stworzenia. Zresztą tak wychodzi z tych, z tych przeliczenia na mandaty. Dziewięciu mandatów by zabrakło w takim układzie. Oczywiście to jest jeden sondaż.
Jest pytanie, jak w ogóle, jaka będzie ta matematyka po, po, powyborcza, jak te mandaty się rozłożą, czy ktoś będzie mógł stworzyć samodzielną większość? Na pewno nie. Czy ktoś będzie mógł zbudować koalicję? To też nie jest dzisiaj oczywiste. Być może będziemy świadkami takiej sytuacji jak w Izraelu z, sprzed kilkunastu miesięcy, tak, że wybory były powtarzane tak naprawdę co, co pół roku, że, że, że nie było siły, która była w stanie wygrać. Ja jestem optymistą.
Panie marszałku, ale pan jest bardzo doświadczonym politykiem. Czy pana zdaniem, bo mówi się, że Konfederaci, że liczą na następną turę, że może lepszy wynik, ale to będzie wielu nowych posłów. Część z nich zaciąga kredyty na to, żeby się dostać, żeby robić sobie kampanię. Czy jest taka skłonność, pan zna korytarze sejmowe, żeby, nie wiem, trzy miesiące, cztery miesiące po tym, jak się dostanie upragniony mandat, powiedzieć, e, a jeszcze raz spróbuję.
Nie, nie ma takiej skłonności.
Bo to będzie raczej cementowało ten układ, prawda?
Raczej tak. Mówię o tym, że rzeczywiście ci, którzy... To jest bardzo dobra diagnoza, o której mówi pan redaktor. Będzie bardzo wiele osób, którzy będą po raz pierwszy w Sejmie, którzy postawią całe życie i swoje zasoby finansowe, żeby tam się dostać i będą chcieli po prostu trzymać się tego mandatu. Ale to dlatego tylko, dlatego tak bardzo ważne będzie to, żeby te wybory wygrać, żeby realizować politykę i skutecznie odsunąć PiS od władzy. Ja też boję się e, takiego kałużowania, to znaczy wykup, tak, znaczy kupowania e, nie tylko głosów, ale konkretnych e, posłów.
Przeciąganiu. A Koalicja Obywatelska umie kałużować?
Nie, bo my jesteśmy ofiarami tego, tego, tego projektu.
A to może w polityce jest ważne.
Nie, bo to jest właśnie klasyczna korupcja polityczna, którą wprowadził do, wprowadził do, do, do polityki PiS, tak, w takim klasycznym, klasycznym, merkantylnym wymiarze.
A jak będzie sprawa stała na ostrzu, no to nie będziecie chcieli podebrać jakiś z Konfederacji?
Nie, my będziemy przy... Nie, bo nie...
No mówi się o tym, że o możliwej współpracy z Konfederacją.
Ale to mówimy o, o, o pewnej o konstrukcji współpracy z grup. Tam Konfederacja, proszę pamiętać, że tam jest kilka ugrupowań, środowisk, to nie jest jednolita czy jednorodna partia. My mówimy o zwycięstwie Koalicji Obywatelskiej, my mówimy o współpracy z Trzecią Drogą, o, o współpracy z Lewicą, o współpracy z opozycją demokratyczną.
No właśnie, jak już jesteśmy przy lewicy, no, a propos tego sondażu, nie widzi pan możliwość prowadzenia takiej kampanii, żeby nie zamordować innych in partii opozycyjnych?
To jest dla nas najważniejsze.
No jeżeli widzę, że, że Trzecia Droga ma w tym sondażu dla wydarzeń dziewięć procent, a Lewica siedem przecinek siedem procent, to przypominają się wybory z piętnastego roku.
Wiem, tylko to, tylko to jest tak, panie redaktorze, używając porównania sportowego, jak w wyścigu kolarskim. No jeżeli